Gmina Serokomla w tym roku inwestuje w infrastrukturę drogową. Znajdujemy się na drodze gminnej, która łączy dwie miejscowości, Czarną i Zakępie. Nie tylko dwie miejscowości, ale dwa, dwa samorządy, dwie gminy, gminę Serokomla i gminę Adamów. Taka droga strategiczna, wyczekiwana przez mieszkańców od dawna, droga robiona od podstaw. Były to grunty rolne, natomiast teraz, jak Państwo sami widzicie, już jest droga skończona. Dwie warstwy masy bitumicznej, także ta droga posłuży mieszkańcom przez najbliższe lata i poprawi bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
Inwestycje drogowe na terenie naszej gminy to bardzo ważna, priorytetowa sprawa. Także w tym roku inwestujemy głównie w drogi. Blisko sześć milionów złotych przeznaczyliśmy w budżecie gminy na budowę i remonty dróg. Około pięciu milionów to są środki pozyskane z, z Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. Także mieszkańcy będą